Rozmawiamy z Ryszardem Truszkowskim. Dwa największe talenty w Mazurze Pisz, które zrobiły karierę.
Tak się złożyło, że Janek Szczech i Marek Szczech byli moimi szwagrami. Pierwszego, czyli Janka, chociaż był młodszy, prowadziłem w juniorach. Marek z kolei grał ze mną w seniorach w Mazurze Piskim. Kiedyś był taki konkurs pięciu milionów dla szkół prowadzony i pierwsze ich spotkanie z kamerą miało miejsce w Łodzi w ramach tego konkursu pięciu milionów. I tam rzeczywiście już się pokazali jako sprawni chłopcy i później obydwaj trafili do Mazura Piskiego. Najpierw Marek trafił w latach siedemdziesiątych i zaczął grać dobrze na bramce. Szybciutko dostał propozycję ze Stomilu Olsztyńskiego <clears throat> i bodajże w siedemdziesiątym czwartym czy trzecim roku przeszedł do Stomilu Olsztyńskiego. Natomiast Janek był bramkarzem od siedemdziesiątego bodajże trzeciego czy drugiego roku. Ja miałem przyjemność prowadzić jego, bo w, trenowałem w latach siedemdziesiąt trzy siedemdziesiąt sześć juniorów Mazura Piskiego i wspomnę o takim pewnym meczu. My żeśmy jako Mazur Piski juniorzy w roku siedemdziesiątym trzecim gościli Stomila, Stomil Olsztyn. Wygraliśmy z nimi dwa jeden. Wtedy jeszcze na bramce w Stomilu nie bronił Marek, ale już za rok, w miesiącu czerwcu siedemdziesiątego czwartego roku, kiedy był rewanż, przed tym rewanżem Mazur Piski był na pierwszym miejscu, Stomil był na drugim miejscu, różnica jednego punktu. Jeżeli byśmy ten mecz zremisowali, zdobywaliśmy województwo, mistrzostwo województwa olsztyńskiego, natomiast porażka powodowała, że mistrzem zostawał Stomil Olsztyn. I w bramce Stomilu stał Marek Szczech, w bramce Mazura Piskiego stał Janek Szczech. Na trybunach siedział ojciec Stefan Szczech. No i serce jego było przy młodszym z synów, z uwagi na to, że już starszy jak gdyby rozpoczynał to karierę, był już trochę widoczny, bo i w kadrze polskiej grał, natomiast młodszy dopiero zaczynał to karierę, więc bardzo mocno kibicował Jankowi, no ale okazało się, że Do sześćdziesiątej piątej minuty było zero zero. Tamten zespół napakowany bardzo mocno zawodnikami drugoligowymi, chociażby takimi jak właśnie Marek Szczech, Janusz Kupcewicz. Janusz Kupcewicz, jak wiadomo, był później reprezentantem też kadry polskiej na Mistrzostwach Świata. Strzelił bramkę na trzy jeden z Francją. Masztaler Sławomir, który grał później razem z Jankiem w Odrze Opole. Także to rzeczywiście był zespół bardzo mocno naładowany tymi zawodnikami, naszpikowany zawodnikami drugoligowymi. No i przegraliśmy ten mecz pięć zero i w tymże roku, siedemdziesiątym czwartym, Stomil Olsztyn zdobył właśnie Mistrzostwo Polski. Także satysfakcja taka, że przegraliśmy z mistrzem Polski. Więc tak, Marek poszedł do Stomilu i w tym samym roku, siedemdziesiątym piątym, przeszedł do Pogoni Szczecin. Natomiast w siedemdziesiątym piątym roku po Janka przyjechała Odra Opole. I Janek trafił do Odry Opole. Nie ukrywam, że był bardzo młodym chłopakiem, to był siedemnastoletni piłkarz. I w Odrze Opole już zaczął grać jako osiemnastolatek. Ja to ma, mam przed sobą różne wycinki prasowe z tego okresu i jest tutaj również rozmowa z panem Piechniczkiem, trenerem wówczas, ówczesnym Odry Opole. <clears throat> O Janku wypowiada się w samych superlatywach. Twierdzi, że to jest wielki talent, który już się w Odrze sprawdził i wraz z, ze zdobytym doświadczeniem jego umiejętności piłkarskie i przydatność do, do, do drużyn wszelkiego rodzaju będzie coraz większa. No, ale na drodze stanął pan Młynarczyk, który przyszedł do Odry Opole i okazało się, że w jednym z meczów stanął w bramce, ponieważ nie wyszedł ten mecz Jankowi i później kolej była taka, że został pierwszym bramkarzem Odry Opole, a Janek musiał pójść do y, Piasta Gliwice i w Piaście Gliwice kończył swoją karierę. Natomiast Marek zrobił karierę większą, dlatego że grał cały czas w Pogoni Szczecin. Był bardzo cenionym bramkarzem Pogoni Szczecin. Zresztą w jednym z meczów, mecz był rozgrywany z Górnikiem Zabrze. Kostka Hubert był trenerem wtedy Górnika Zabrze. Górnik walczył o Mistrzostwo Polski i zremisował na stadionie Pogoni Szczecin z Pogonią. W tym meczu Marek Szczech dostał dziesięć punktów za ten mecz, czyli najwyższą, najwyższe, najwyższy punkt, jakie można było otrzymać. Także rzeczywiście miał w Pogoni bardzo dobre notowania i trzeba powiedzieć, że zostało to docenione, bo w roku dwa tysiące osiemnastym w ramach siedemdziesięciolecia Klubu Sportowego Pogoń Szczecin Marek Szczech został piłkarzem siedemdziesięciolecia, także to jest niesamowite osiągnięcie. Więc obydwaj byli raz, że uzdolnieni, jeden bardziej pracowity, mówię o Marku, drugi może bardziej utalentowany, mówię o Janku. Ale obydwaj rzeczywiście karierę na miarę reprezentacji Polski zrobili, bo Marek nawet dwukrotnie grał w tej reprezentacji, raz z Rumunią w Bydgoszczy, a drugi raz z Holandią w Zabrzu, gdzie nie kto inny, a Gullit strzelił mu dwie bramki. No, w związku z tym, <laughs> jeżeli już wpuścił, to wpuścił od piłkarza w, w, światowego formatu. Tak, Janek, Janek grał w reprezentacji Polski juniorów i w reprezentacji Polski młodzieżówce, natomiast w pierwszej reprezentacji no, Janek nie zagrał. Bo rzeczywiście poza, poza Jankiem i Markiem w Piszu nie brakowało talentów. Co prawda może nie wszyscy osiągnęli takie, taki poziom, ale rzeczywiście talentów było sporo. Jeżeli chodzi o bramkę, no to trzech bramkarzy bym postawił, to znaczy Marka jako pierwszego, Janka jako drugiego i Franka Ceplina jako trzeciego. I to jest rzeczywiście y, chyba obsada bramkarska światowa. Światowa. W Mazur Piski miał sporo zawodników i spokojnie taką jedenastkę marzeń, jedenastkę marzeń można by było skompletować. Ja może w tej chwili nie będę się kusił o to, bo to trzeba trochę mieć zapisków historycznych, bo to jednak siedemdziesiąt lat i to minęło, także trzeba trochę być przygotowanym, ale na gorąco może rzucić kilka nazwisk. Przecież Masiuk Zbyszek grał też w drugiej lidze w Stoczni, Zbyszek Serafin, Zbyszek Serafin, bardzo wysoko przecież notowany w Wigrach Suwałki był. Trzeba powiedzieć, że również wśród obrońców, no przecież taki obrońca jak Żarczyński, Pfal, Smoleński Witek, przecież Witek Smoleński no, grał w drugoligowej Gwardii Szczytno, także, także, także zawodnik też bardzo wysokiego formatu. W środku, w ataku jeszcze, no kogo tu należałoby wymienić? No Zbyszek Masiuk, to już wspomniałem o Zbyszku Masiuku, no Wiktorowicz, absolutnie, Zygmunt Wiktorowicz, to, to, to nie ma o czym dyskutować, to jest zawodnik, który miał talent niesamowity. Oczywiście brak mu było charakteru, ale po, gdyby miał charakter, zawodnik pierwszoligowy na pewno. No, Rysiek Masiuk jeszcze był też nieźle grający po prawej. Kondracki Andrzej, który, który grał w, później w drugoligowym przecież Agrokompleksie, Gołębiewski Sławek, Kowalewski Kazik, przecież też zawodnik, który akurat wtedy, wtedy grał przeciwko Olsztyn, Stomilowi Olsztyn, jak żeśmy przegrali pięć zero. W tym zespole ja miałem kilku dobrych zawodników, którzy mogli wypłynąć na szerokie wody, gdyby się dalej pokazywali. To znaczy Banach, jeden Banach, drugi Banach, Mirek i Krzysiek, właśnie Kazik Kowalewski. No, Janek Szczech akurat on trafił dobrze, ale było jeszcze kilku innych dobrych piłkarzy.